Cześć, z tej strony Kacper. Dziś zapraszam Was na recenzję robota do mycia okien Cobbo i pięć. Zacznijmy od tego, co jest w opakowaniu. Po otworzeniu opakowania od razu znajdziemy instrukcję obsługi. Ciekawostką jest także jeszcze tutaj taka włożona kartka z numerem kontaktowym do opiekuna swojego robota, który może nam przez telefon pomóc z zamontowaniem robota. Niżej znajdziemy woreczek z dwunastoma ściereczkami z mikrofibry, które zakładamy na obręczy robota. Na robocie też od razu są jeszcze dwie takie ściereczki, więc łącznie mamy ich czternaście. Dalej znajdziemy samego robota wraz od razu z przyczepioną linką. Są też te obręcze oraz wspomniane dwie ściereczki. Mamy jeszcze dodatkowe dwie obręcze czyszczące, a w osobnym drugim pudełeczku obok jest jeszcze buteleczka do dozowania płynu, a także przewód zasilający półtora metrowy i przedłużka o długości czterech metrów, więc łącznie mamy tutaj pięć i pół metra przewodu, co pozwoli umyć nawet większe okna. Na końcu mamy jeszcze pilota do sterowania całością. Jeśli chodzi o budowę, to oczywiście mamy tutaj włącznik, który pozwoli uruchomić robota po dłuższym przytrzymaniu. Z kolei krótkie przytrzymanie uruchamia już tryb czyszczenia. Niżej mamy taką rączkę do podtrzymywania czy przenoszenia. Dalej mamy zaślepkę, za którą jest pojemnik na płyny, gdzie zmieścimy maksymalnie pięćdziesiąt mililitrów. Zalecane jest korzystanie tutaj z wody lub ewentualnie z dedykowanego płynu producenta. Pod tym mamy miejsce do podłączenia zasilacza i co ciekawe, całość przykręcamy jeszcze taką śrubą, żeby zasilanie się przypadkowo nie odczepiło podczas pracy. Od dołu znajdziemy linkę zabezpieczającą, którą możemy zaczepić w jakimś bezpiecznym miejscu, co przyda się podczas właśnie mycia na wysokości, żeby w razie co, gdyby coś tutaj się poluzowało i urządzenie odkleiło się od szyby, to żeby całość nie spadła na ziemię. Na boku z kolei mamy dyszę, przez którą wydostaje się płyn z tego wbudowanego pojemnika. Od spodu z kolei mamy dwie obręcze wraz z założonymi ściereczkami. Ważne jest to, że te ściereczki są też dwustronne, więc po umyciu jedną stroną możemy je obrócić na drugą i kontynuować sprzątanie. Sprawia to, że jeszcze więcej okien możemy umyć za pomocą tych ściereczek dołączonych do zestawu, a gdybyśmy potrzebowali ich jeszcze więcej, to oczywiście można je osobno dokupić. Te pierścienie w robocie montują się na zatrzaski, które musimy precyzyjnie wcisnąć, żeby zapewnić pełną stabilność połączenia. No bo w końcu to te nakładki będą przylegały bezpośrednio do szyby, więc musimy mieć stuprocentową pewność, że wszystko jest zmontowane prawidłowo. Ważne jest też to, że te ściereczki możemy myć w pralce, co także ułatwi utrzymanie ich w czystości. No dobra, a jak wygląda proces montowania całości i uruchamiania mycia?
Na początku musimy nałożyć ściereczki na te obręcze i wczepić je do odkurzacza. Następnie musimy je spryskać płynem lub wodą w sposób opisany w instrukcji. Wygląda to tak, że dolną część, czyli tą przy lince zabezpieczającej, spryskujemy po całości maksymalnie takimi dwoma naciśnięciami atomizera. Z kolei górna ściereczka po środku musi zostać sucha, więc spryskujemy tylko naokoło. Następnie montujemy zabezpieczenie, podłączamy także zasilanie i przytrzymujemy klawisz od góry. Usłyszymy od razu uruchomienie silnika, możemy więc wtedy przyłożyć urządzenie do szyby i wtedy robot automatycznie się przyssa. Umieszczając robota na szybie powinniśmy zachować około piętnastocentymetrowy odstęp od każdej z krawędzi okna, żeby robot swobodnie mógł rozpocząć pracę. Ważne jest też to, że urządzenie nie będzie działało bez podłączenia zasilania. Co prawda mamy tutaj wbudowaną baterię o pojemności sześćset miliamperogodzin, jednak służy to jako bardziej takie podtrzymanie energii w przypadku, gdyby na przykład został odłączony prąd, a robot zostałby na szybie. Wtedy mamy pewność, że całość nie spadnie, tylko cały czas będzie się trzymała na szybie, wydając przy okazji sygnał dźwiękowy o wystąpieniu błędu. Wtedy powinniśmy podejść do szyby, przytrzymać klawisz na obudowie, wtedy wyłączamy ssanie i delikatnie odczepić całość od okna. Gdy już mamy robota umieszczonego na oknie, to możemy rozpocząć sprzątanie. Jedno wciśnięcie na robocie uruchomi od razu pracę w takim trybie automatycznym, jednak najlepiej skorzystać tutaj z pilota, żeby dostosować sobie to wszystko pod własne preferencje. Omawiając poszczególne klawisze, to od góry po lewej stronie mamy klawisz aktywujący automatyczne spryskiwanie. Wtedy Cobbo i pięć automatycznie będzie spryskiwał szybę za pomocą takiej delikatnej mgiełki. Mamy także możliwość ręcznego sterowania spryskiwaniem, do tego jest ten drugi klawisz po prawej stronie. Następnie mamy klawisze do sterowania, ponieważ możemy tym robotem sterować właśnie za pomocą strzałek i na przykład w taki sposób dotrzeć w konkretne miejsce. Niżej są takie trzy tryby automatyczne. Te ze strzałeczkami na boki oznaczają, że od miejsca zamontowania robot pojedzie w lewą lub prawą stronę, a następnie stopniowo do dołu. Klawisz ze strzałką do góry oznacza, że robot pojedzie najpierw na samą górę i od krawędzi rozpocznie pracę, stopniowo zjeżdżając do dołu. Ostatnie klawisze to stop, które całkowicie zatrzymuje pracę, oraz pauza, która tylko wstrzymuje pracę, którą po chwili możemy też oczywiście wznowić. Poza pilotem mamy jeszcze do dyspozycji aplikację na smartfona. Jest to program GlassBot, który jest dostępny na Androida oraz iOS-a i pozwala na połączenie się z robotem za pomocą modułu Bluetooth. W tym celu robot musi być włączony, musi być od razu przyssany na szybę i wtedy w aplikacji możemy nawiązać połączenie, co pozwoli na sterowanie dokładnie takimi samymi funkcjami jak w przypadku pilota. Mamy więc tryby automatyczne, jest tryb ręczny, jest stopowanie czy pauzowanie, a także uruchamianie automatycznego spryskiwania wodą. No dobra, a jak to wszystko się sprawdza w praktyce? Szczerze mówiąc, dość sceptycznie podchodziłem do tego robota, no bo wiem, jak takie chociażby roboty sprzątające radzą sobie zazwyczaj z mopowaniem podłóg, czyli jest to raczej takie odświeżenie, drobne przemycie, a nie generalne mycie powierzchni. W przypadku robota do okien całkowicie się zaskoczyłem, ponieważ efekty są bardzo, bardzo dobre. Urządzenie jeździ w bardzo mądry sposób, ponieważ przejeżdża od krawędzi do krawędzi, potem bardzo delikatnie przesuwa się do dołu i znowu przejeżdża od prawej do lewej lub od lewej do prawej strony. I tak stopniowo obniża się, obniża, obniża, aż w końcu dojedzie do samego dołu szyby, delikatnie się jeszcze odbije do góry i dopiero wtedy zakończy pracę. Przez takie przesuwanie się kawałek po kawałku efekty sprzątania są bardzo dobre, robot nie pozostawia smug, co jest dla mnie największym zaskoczeniem. Całość pozostaje czysta, jakby też delikatnie wypolerowana i jeżeli tylko ściereczki nie są zabrudzone, to końcowy efekt będzie naprawdę bardzo dobry. Dodatkowo taki efekt jest osiągalny nie tylko przy takich średnio zabrudzonych szybach, ale także przy mocniejszych zabrudzeniach. Może wstyd się przyznać, ale część okien, które widzicie na przebitkach, w tym roku jeszcze nie były myte i o dziwo robot poradził sobie z nimi równie dobrze, nie pozostawiając żadnych zabrudzeń. Robot świetnie radzi sobie z normalnymi takimi oknami ściennymi, ale także pozytywnym zaskoczeniem było to, że bez problemu możemy umyć okna dachowe. Robot tak samo dobrze może przyssać się do okna, które jest pochylone, przez to sprzęt staje się jeszcze bardziej uniwersalny, no bo możemy umyć dosłownie wszystkie okna, które mamy w domu. Poza tym robot sprawdza się do mycia luster, co zawsze dla mnie było problemem, no bo myjąc ręcznie niestety czasami te smugi zostawały. Dodatkowo możemy umyć chociażby kabiny prysznicowe, z których ładnie schodzi osad z mydła czy właśnie z wody. Ciekawostką jest także możliwość mycia płaskich mebli, czy chociażby płytek na ścianie, usuwając z nich taki codzienny brud. W skrócie mówiąc, na każdą płaską powierzchnię, gdzie tylko robot może się przyssać, możemy go bez problemu umieścić i robot bez większych problemów dokładnie nam wszystko umyje. Jeśli chodzi o prędkość czyszczenia, to producent podaje, że jeden metr kwadratowy jest myty przez około dwie i pół minuty. U mnie to w praktyce sprawdzało się tak, że na jedno okno potrzebowałem około siedem do dziesięciu minut, więc no może chwilę to trwa, no ale całość dzieje się w pełni automatycznie, a my możemy w tym czasie robić całkowicie coś innego. Na koniec pracy warto też opróżnić zbiorniczek na wodę oraz zostawić otworzoną pokrywę, żeby całość mogła sobie spokojnie wyschnąć, no bo raczej nie powinniśmy zostawiać tego płynu w środku. Przechodząc do podsumowania, Cobbo i pięć kosztuje aktualnie około tysiąc pięćset złotych. Moim zdaniem jest to dobra cena, ponieważ urządzenie niesamowicie pozytywnie może nas zaskoczyć. Praktycznie w pełni automatyczny sposób pozwoli na umycie każdego okna, a dodatkowo luster, kabin czy na przykład nawet płytek na ścianie. I jedyne co musimy zrobić, to umieścić robota na oknie, od czasu do czasu uzupełnić pojemnik na płyn, czy wymienić zabrudzone ściereczki. Poza tym robot jeździ już sam, w dość taki inteligentny sposób przejeżdża kawałek po kawałku, co jest nie tylko skuteczne do usuwania zabrudzeń, ale także nie pozostają tutaj żadne smugi. Dla mnie to jest wielkie zaskoczenie. Cobbo i pięć naprawdę świetnie sprawdza się podczas mycia okien i to nawet podczas takich generalnych porządków, gdy okna przez dłuższy czas nie były myte. A co wy sądzicie o takim robocie? Czy u was by się sprawdził? Dajcie znać w komentarzach. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!